Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Qusuim i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Przegrajmy w Outlast. Znalazłem ten klucz do tej, ten klucz, który miałem tu znaleźć, to bezpieczniki tam spadło, to na dole, tam było w tym Laundry Room, tam gdzie był początek gry, co tam było to światło takie jedno, to tam spadł ten klucz i po niego poszedłem i teraz jestem tu i jestem tu. Dobra. Ła, co się stało? Flow the blood, idź za krwią. Follow the blood znaczy się, a nie flow. Flow to ja mam w dupie. I to podwójny. Dobra, no to jak mamy podążać za krwią, a tu leży bateria. Flood the... Idź za krwią. Kurwa, nie wiem, czy chcę iść za krwią. Dobra, widzę, że jednak muszę. A zanim tu dojdę, wszędzie wszyscy radia mają. Tu widzę, jakaś była komunikacja bardzo dobra. Wszyscy radia mają. O fuck. Idę za krwią. Opa, zobacz, ziomuś na dole. Dobrze, nie masz palców, ale dasz radę. Nie masz palcy chyba, nie palców. O mój w dupę, bo... O kurwa! O Jezus, o ja pierdolę, o Jezus, o ja pierdolę, o Jezus, o ja pierdolę. Co to było, kurwa? Co to była za zjawa?
No dobra. Tu? Tu. Ja pierdzielę, jakie dziury. Wszędzie. Dobra. Tu chyba już baterii nie znajdziemy. Już mam nadzieję, że tu nic nie pęknie. Bo jak pęknie! Założę się, że w tym pokoju coś jest, co chce mi spenetrować dupsko. I to wibratorem, który ma kolce. I ostrza. Inne dziwne widzimisię i duperele. Chuj ci w skrzele. I sobie sam w łeb strzelę. Moje rymy jak z maszyny. Ja walę. Co ci z tego przyszło, z tego... O, no, no, no. Nie wiem, czy ja tam chcę iść? Chyba nie. Miałem iść za krwią. Czy tu jest krew? Kurwa, tu nie ma krwi. Czyli muszę iść tutaj. W prawo.
Hey, wake up.
Kurde. Wake up! Jak się wystraszyłem! Wake up! Na TS-ie ktoś do mnie napisał. Lie. Ale kto kłamał? Kto kłamał? Kto kłamie? Kto jest ojcem Pablito? Kurde, chyba go do tej pralni to wrzucili tam. Ze szczątkami razem. Jakie mam zadanie? Podąża za śladami krwi. Tylko że właśnie tu nigdzie nie ma krwi. Tu było jedna krew. Przynajmniej tu będą jakieś drzwi zamknięte. Dobra, mam baterię. Ty, mam ich już aż 6, chyba rekord. Na rekord idę.
No pa, 7. Dobra, reloada zrobię. Uuu. Dobrze. O kurwa. Dzikie penisy. Jak się z... Ty goły fiucie! Gołe fiuty! Gołe! I wesołe! Idzie dzika fujara! Fuj, chyba mu przyrodzenie urosło. Jakie to jest obrzydliwe. Ale dupcie to ma nieźle wyrzeźbioną, powiem szczerze. Boże, co ja mówię. Wyrzeźbioną ma dupcie. Wyrzeźbioną ma dupcie. Sam jesteś kurwa wyrzeźbiony, Qusuim. Chuju idioto. Wyrzeźbiona dupcia. Dobry jestem idiota. Dobra, jebać to. Jak będzie tam bateria, to ją jebę. Nie wiem, co się dzieje. Ale wszystko jest na razie w jak najlepszym porządku. Na razie powtarzam słowo. Czy to pęknie, jak ja na to wejdę? Wow! Wow! Majna kamera! O kurwa. Wow, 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 ziomek, ziomek, ziomek! I co ja teraz pocznę bez kamery? Nowe zadanie, znajdź kamerę, aby poruszać się w ciemności. No dobra, kurwa, ziomek ciemności, ale... A jak mam tu przejść? Tu chyba są ściany, o ile się nie mylę.
Kurde, że też tą kamerę upuściłeś, ciamajdo jebana. Teraz będą pomieszczenia prawdopodobnie takie trochę jaśniejsze, żebyśmy coś widzieli. O, jakieś światło tutaj zawitało nawet. O, dwie baterie. Hu, to! Dobrze, że hu, bo dwie baterie znaleźliśmy, które nam się w dupę przydadzą, chyba że sobie włożysz się w dupę, żeby szybciej skakał i chodził! Idę tam, gdzie mam światło, nie? Tam, gdzie nie mam światło, to nie ma co iść. Dobra, to muszę iść, bo tutaj się świeci. Lustra zamazane. Ściany osrane. Wszystko jest pojebane. Kurwa, tam coś przeszło. This door has been destroyed chyba. Aaaa! Wywal mu bułę! Wsadź mu palca w dupę! Nie gram. Ja nie gram. Musimy się pożegnać. Wszyscy. No ja póki co to się pożegnam zaraz ze swoim życiem. Jak będą takie akcje, o patent co odpierdala. Chodzi po linach. Ten sobie siedzi, jak gdyby kurwa nigdy nic. Jaki kurwa jest ładny. Śliczny. Aż bym mu dał buzi. Kurwa jakimś piłą mechaniczną. Jakiś prąd. I co przytrzymaj, aby zamknąć, jak ja muszę gdzieś iść. I need light, a tutaj światła nie widzę.
Jakbyś kurwa nie mógł latarki znaleźć. Ty, bo coś tu leży moja kamera. Przestań tak głośno oddychać, fiucie. O! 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 Pierdolta się. Ty, bo ja nie wiem, gdzie mam wyjść, nie? Już jestem obsrany. Zajebał mi. Ale po chuj ta muzyka już tak gra? Jakie to wszystko jest specjalne, nie? Żeby się człowiek bał. Co to było? Dobra, mam 8 baterii. Jest good. Kamera mi pękła. Ja cię pierdzielę. Jeszcze wiem, się robią jakieś fiksy.
Dobra. Jest jakiś już progres. Jest progres. Jesteśmy w tym samym miejscu, stracony niepotrzebny czas! Ja pierdolę. Jestem obsrany. Dobra, skok potężnej mi... Jaki skok? Ja mam tu skoczyć. Dobra. Patrz, miał być ten ojciec Martin w jakimś pokoju. Teraz miał być w pokoju dla kobiet. Dobra. Wykonałem dwa zadania, to i tak jest dużo. Dziękuję, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć. Mam nową fryzurę. Dobra. Dziękuję, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć. Nie idźcie w pizdu z tą grą.